Ojejciu, jestem taka zmęczona, ale zobaczcie, jak nam czadowo poszło urządzanie domku dla Stitcha. Kitek, czemu on w sumie nie mieszka z nami w domku?
No, halo, halo. Bo ponieważ Stitch powiedział, że macie dosyć. Yy, znaczy nie.
Mnie? Tak, jak ja mam pozbyć się tego z jednej ręki?
No.
A, dobra, nie było rozmowy, nie było rozmowy. Po prostu jestem zmęczona. Całą noc budowaliśmy, znaczy cały dzień w sumie.
Musimy zobaczyć, czy mu się podoba. Jeszcze, o, ja cię kręcę, dziura w płocie, tu została muffinka. Opa, trzeba naprawiać wszystko. Trzeba mu trochę ten płot przebudować.
To napraw, ja już nie mam siły, tak mnie ręce bolą.
Dobra, to ja, ja naprawię.
Kompletnie się zmęczyłam, na szczęście mam moje laski cukrowe.
Super, super, teraz lepiej. A gdzie jest Stitch? Stitch, halo, gdzie jesteś?
Już się pewnie położył, przecież już jest późno.
Tu jeszcze płot jest źle zrobiony.
Kitek, po co mu jest e, portal?
Co?
Weź to, weź to przecież.
A to, to trzeba mieć kilof diamentowy, to nie jest tak prosto zniszczyć taki portal. To jest portal do Stitcholandu.
Żartujesz, no nie.
Y, tak, Stitcholand, tak jak jest Disneyland, to jest Stitcholand.
Stitcholandu, jasne. Stitch, hejka, Stitch! Ojejciu, karmi sobie świnie.
Halo? Y,
Skąd Stitch ma świnie? Gdzie ty jesteś, Kitek? A tu jesteś.
jestem tutaj, ale powiedz mi, skąd on ma świnie.
No właśnie cię zapytałam o to samo.
Stitch, rozmawialiśmy na ten...
Stitchu, nie wolno hodować zagrożonych gatunków.
Świnie nie są zagrożone. Robimy z nich przecież szynkę.
A, no to widzisz, że są zagrożone, no nie można przecież.
Dobra, dobra, Stitchu, słuchaj.
A co jak ktoś się tutaj w nocy wkradnie i będzie chciał ze świni zrobić szynkę i pomyli ją ze Stitchem?
Co ty mówisz? To trzeba zamknąć drzwi na klucz.
No właśnie, tak na trzy spusty.
Robisz tak.
Nawet się nie waż, ja wiem, owieczko, że chciałaś, że miałaś smaka na naszego Stitcha.
O, no i zamknięte.
Zapomnij! Co z tego, że jesteś różowa?
To nie jest różowa, to jest przecież ta z waty cukrowej.
<gasps> Z waty?
Nie, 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 Mufinka.
Ja ogolę ją, to będę miała watę? Kitek, masz nożyczki?
Mufinka, zostaw. Proszę, zapraszam cię do środka.
No już.
Proszę zostawić tą owieczkę w spokoju. Co tu robi doniczka z kwiatkiem?
Może to jest nowe hobby Stitcha. Zamiast psuć? Tak, zamiast psuć będzie hodował.
Dobrze, Stitch, za to, że byłeś bardzo grzeczny dzisiaj, mam dla ciebie czekoladę.
Dla mnie też?
Proszę bardzo. Nie, dla ciebie nie mam czekolady, Mufinka.
Kitek, ja też chcę czekoladę. Czekolada!
No przestań.
Jej mam. Udało się. <laughs>
Dobrze, masz Stitch, mam drugą, białą, proszę cię bardzo, proszę tam na
Białą! Uwielbiam białą!
Mufinka!
Au, co? A masz gorzką?
Tu mam... Kto wylał wodę?
Kto się zesikał?
Kto wylał wodę? Stitch!
Matko, Stitch się zesikał!
Mufinka! To jest zwykła woda!
Sorki.
Proszę, już, pozbyłem się, ja cię kręcę.
A, ojeju.
Dobra, słuchaj, a tu jest specjalny cukierek, tylko żebyś Mufinka go czasem nie wzięła. Proszę cię, Stitch. O, proszę cię bardzo.
Cuksuś, ja cię kręcę, co to takiego? Mogę spróbować?
Tylko go nie jedz.
No, no, no nie działa.
Jak nie działa? Nie działa, ej, masz rację. To nie jest on!
No.
To nie jest... A nie, to jest to.
To jest niedobre, Kitek, nie chcę tego.
To, o, o tu masz, to, to jest dobry cukierek, to jest naj, najlepszy cukierek, to jest cukierek najlepszy.
To nie jest cukierek. Kitek, Stitch, nie jedz tego, to nie był cukierek! O matko.
Stitch, co ty robisz? <laughs> Głową się uderzył. O, ej, obraził się Stitch.
Stitch, poczekaj, bo ktoś cię zje!
Stitch, zatrzymaj się. Chodź, chodź, mam dla ciebie, mam dla ciebie ładną czapeczkę.
Stitch, poczekaj, bo przyjdzie po ciebie Gantu razem z chomik Waderem.
Zobacz. Załóż sobie ładną czapeczkę, będziesz miał taką zieloną, elegancką.
Zieloną do Stitcha?
No.
Ojejciu.
<laughs> Wygląda jak gnomek taki, zobacz.
Jakby talerz miał na głowie, Kitek, nie śmiej się.
Stitch wygląda jak gnomek.
Chodź, pobawimy się w berka. I gonisz, berek!
Dobra, słuchaj, Stitch, Stitch, bo wiem, że jesteś głodny.
Ła! Dobra, jestem berkiem. Kitek, jesteś berkiem!
Złapałem ci taką pysz... Ty jesteś berkiem. Endo!
Nie zdążyłeś! Au!
Jesteś berkiem.
No wiesz co?
O nie!
Berek, berek, berek.
Śmier... Stitch śmierdzi.
Jak to śmierdzi? O nie.
No śmierdzi. O, ja cię kręcę.
Eee, Stitch, musisz być czysty.
Chodź, chodź ze mną, Stitch, chodź, idziemy. Ja cię kręcę. Ja, ja nie mogę.
Chodź, wykopiemy go w basenie. Puszczę tam bąbelki.
Co tu robią kwiatki? Czemu ta impreza jeszcze tutaj nie jest skończona? Zapraszam cię, Stitch, na górę.
Mm.
Chodź, chodź, chodź.
A ja sobie zjem czekoladkę. <laughs> E, cześć, Wednesday.
Dobra, wiesz co, Stitch? Zapomniałem po prostu, wiesz? Nie, nie, nie da rady.
Kitek, nie mamy basenu, nie wykopiemy go w basenie.
Eee, gdzie jest basen?
No właśnie, wyżłopali całą wodę.
Ej! Klatka. Co jest? Halo? Nie, no jest basen, co ty mówisz? Zobacz.
Żartujesz?
Po prostu ktoś go zasypał.
Dobra, okej, masz rację.
No ja cię... Czekaj, gdzieś miałem... Nie mam łopaty, no. Stitch!
To pazurami dawaj.
Gdzie... O matko. Siemka, Stitch, słuchaj, tutaj jest basen i tu możesz się wykąpać.
Sta- o matko, Kitek, bo on skoczył. No tu, wskoczył.
Gdzie jest Stitch? No kąpie się, przecież miał tu wejść, tak?
Aha, jesteś pewien, że to jest basen?
No to jest basen, sto procent jest basen.
Okej.
Yy, poczekaj. Aha, okej, nie pytam.
Już tak. Matko, co to jest?
No <laughs> nie, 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 nie pytam, co tu się dzieje.
Matko! A! A! Człowiek tu był!
E, dobra, e, już naprawiłem, dlatego...
Zakopany! To jest dynia, człowiek dynia!
O, proszę, tu będzie wyjście na razie. No niestety, ale to będzie taki prowizoryczny basenik.
Ale to jest brzydkie. Wygląda jak błotko.
Cześć. Dobrze, wiesz co, Stitch, weź zdejmij tą czapkę, bo, bo źle w niej wyglądasz, serio. Wyglądasz jak taki mały gnomek, no. Bałwan, co tu robi bałwan? Ła, przecież jest lato! Nie, nie jest lato. Co jest teraz?
Jak to lato? Jeszcze wiosny nie ma, geniuszu.
Wiosna! Dobra, jest zima, ale nie ma, nie ma śniegu.
Zilato.
Dobra, dobra, muszę się przyznać. Stitch, zbudowałem ci nowy domek i to jest twój nowy domek.
Czy ty go zamknąłeś właśnie w kanciapie?
Nie.
Kitek. Weź się ogarnij, bo jak ci normalnie.
<laughs> Stitch!
Nie śmiej się z niego, on jest taki biedny.
Stitch, wracaj! Ej, Stitch, przepraszam! Ała!
Ups. <laughs> Niechcący!
Muffinka! Wyciągnij nas stąd!
O jacie, jak słodko wyglądacie! O!
Wyciągnij nas stąd!
Ogień! Ogień!
No weź nas wyciągnij. Poczekaj, czekaj, Stitch.
Dobra, dobra, słuchajcie, słuchajcie, złapcie się laski, okej?
No, no, no.
Złapcie się jej, dobra? No.
Poczekaj. Chodź, Stitch, ej, Stitch, Stitch, uciekamy tędy. Chodź, uciekamy.
Ta.
My tutaj zamieszkamy, Muffinka, wiesz?
Kitek. Co? No poczekaj!
Tak, my zamieszkamy tu. Chodź, kop, kop do przodu, do przodu, do przodu, kop.
Hmm.
Stitch, do przodu.
No i co ja mam teraz zrobić? Teraz mi się będzie nudzić.
Dobra.
Ojejciu! Blue wygląda przerażająco. Dobra, wychodzę z tej imprezy.
Dobra, i wyjdziemy tyłem, wyjdziemy tyłem. Patrz teraz do góry, do góry, do góry, do góry, Stitch. Zgubimy Muffinkę. <laughs> Nie, do, do góry, kop, nie prosto. Do góry, do góry. Teraz, tak, dobra, i wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Dawaj, Stitch, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze, jesteśmy wolni.
Tak.
A! Znalazła nas! Znalazła nas!
O, jakie to było płytkie.
Dobra, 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 dobra. Chodź szybko, uciekamy, uciekamy.
Chyba chciałam.
Schowi- ja mam pomysł, chodź, schowiemy się w straży pożarnej, tam nas na pewno nie znajdzie.
Aj!
Dawaj za mną, szybko, Stitch.
Kurczę, ściemnia się. Mam nadzieję, że jakieś potwory mnie nie zjedzą. Halo?
O, weź tu wejdź, no weź się tu schowaj.
Gdzie wy jesteście? McDonald's! Na sto procent poszli do Maka. sto procent! Kierunek lody z frytkami! I polewą truskawkową.
Muffinka! Muffinka!
Idę do was do McDonalda!
Nie w tą stronę! No, nieważne.
Powiedział, że to, że mnie zmylić. sto procent. Uuu, kto tam biegnie? Hejka! Chodźcie do Maka! Chodźcie, ja stawiam! Ale Kitek płaci.
Co? Ej, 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 ej!
No chodźcie.
Proszę się tu zatrzymać.
Będzie fajnie.
Proszę się zatrzymać, Muffinka. Nie będę...
Chodźcie, Mak jeszcze może czynny, bo on jest dwadzieścia cztery na dobę. O, mówiłam, że czynny. Dzień dobry, dzień dobry. Na rachunek tego tutaj pana, który ostatni idzie, ja poproszę frytki z lodami z truskawkową polewą.
Ej, co? Stitch!
Nie wchodź tam, matko, nie wchodź, bo z ciebie zrobią kurczaka.
Stitch, nie wchodź na kuchnię!
A, Stitch! Chodź, Stitchuś, no chodź, chodź, proszę cię, chodź, będzie fajnie, zjemy sobie pyszności.
<laughs> Co tu się dzieje?
Szybko, bo zgłodniałam.
Stitch, chodź. Przepraszamy pana, ale to jest nasz nowy, nowy pies i...
Piesek, to jest mój piesek!
Tak.
Nazywa się Stitch.
Wygląda on strasznie. Co pan powiedział?
Ej! Nie obrażaj.
To nie, nieładnie. Bardzo był pan, pan niemiły. Za karę nie zapłacimy panu. I czemu mu daje...
Chodź, Stitch, chodź.
Chodź, chodź, Stitch. Wychodzimy stąd. Nie bij go laską cukrową.
Nie, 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 Stitch, zostaw pana, zostaw, zostaw pana.
Przestań.
Au! Stitch, chodź, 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 chodź.
Chodź, chodź. Wychodzi, wychodzimy. No, Stitch, przestań.
Nie do klientów! O matko, o tej godzinie ile osób?
Ła! Muffinka! Stitch, co ty robisz?
Stitch, nieładnie się zachowujesz.
Nie, nie, po prostu...
O, poczekaj, przerwa na jedzenie.
Ja...
Przyszło moje zamówienie.
Ja, ja w tym momencie, ja mam dosyć.
Mmm, pyszne.
No, Stitch, proszę cię, ja ci dam burgerka. Albo nie, mam dla ciebie, wiem, zawsze bardzo na pewno, o, to, ciastka świąteczne. Uwielbiasz ciastka świąteczne, zgadłem? Zobacz, widzisz, widzisz?
Kitek, czy to są przeterminowane ciasteczka świąteczne?
Nie, nie, poczekaj.
No czuję, że śmierdzą!
Nie no, tak szczerze były dobre. Masz, Stitch. Muffince po prostu zawsze tak robię. Wtedy Muffinka nie chce jeść.
Matko, jak wszyscy się patrzą. Chodźmy stąd, bo za dużo już tutaj widzów się jakoś tak, wiecie, zrobiło.
A, mi się widzów? Mówię widzów?
Nie naszych widzów!
Widzowie! Hajo! Siemaneczko, widzowie!
Nie takich widzów, Kitek, nie takich!
To... A, okej, dobra. Ja myślałem, że wiesz, że, że jesteśmy tutaj na przykład kamerowani, to w ogóle byłby przypał.
Widzów tego widowiska!
Ej, a wyobrażasz sobie, jakby tak naprawdę wszystko nas kamerowało i wszyscy wiedzieli, co robimy?
To by było creepy.
To by było straszne.
Ale na szczęście Stitch już nikt nas nie kameruje.
Ała!
Idziemy.
Stitch.
Co stało? Ojejciu, Kitek, co ty?
Halo.
Co ty się wygłupiasz?
Halo, ej. Padłem do dziury. Halo, no weźcie mnie.
O, jak słodko!
Nie patrzcie tak na... No, wypuśćcie mnie.
O, on cię karmi jak ptasia mama.
<laughs> Co ty mówisz, Muffinka? Ja stąd wychodzę. Nie, ja, ja wracam do domu, ja się z wami już nie bawię. Jak ty chcesz wychowywać Stitcha, to rób to sama. Ja, ja sobie znajdę innego Stitcha, lepszego, będzie, będzie innego koloru.
Chodź, Stitch, pójdziemy do parku trampolin, bo Kitek mi tam nie pozwala chodzić, bo stwierdził, że sobie coś zrobię, ale nieprawda, chodź. Będzie fajnie, to różowe! Ku przygodzie. Matko, moje trampoliny! No nie, nawet to zepsuli! Stitch, podsadź mnie.
Co tu się dzieje?
Kitek, Kitek, tu jest zamknięte.
Wiecie, która jest godzina? Do łóżek!
No nie.
Park trampolin jest zdecydowanie zamknięty.